No, witam. Patrzcie, wam teraz sprzedam taki fajny haczyk na takie, jak macie takie piękne, czarne banany, które totalnie nie zachęcają do jedzenia. To ostatnio przyczaiłem, powiem wam, taki fajny, dosyć zacny przepis. I tam było na jednego banana trzeba dać jedno jajko i łyżkę mąki. Z tą łyżką mąki to nie wiem. Dobra, dajemy jajko. Pewnie dam mniej, bo ja jestem oszczędną osobą i przeważnie modyfikuję te przepisy na swój sposób. Efekt jest wtedy, powiem wam, no różny. Raz wyjdzie dobrze, raz może nie wyjść, no ale jak to mówią, kto nic nie robi, ten nic nie zepsuje chyba. Ale i też nic nie zrobi. No dobra, do tematu lecimy. No to mamy 4 jajka, 2, 4, a bananów mamy 5. Ale wiecie, to też taka kwestia sporna. No to damy tutaj 3, 4, nie wiem. Dobra, niech im będzie. Dałbym mniej, bo jestem na diecie, ale z tą mąką wiecie, jak to jest. Nie pisali nic o cukrze, ale ja sobie pozwolę tam wrzucić, tak wiecie. Takie skromne dwie łyżeczki, nie? O, dobra już. Nikt się nie będzie czepiał o szczegóły. No i lecimy z tymi bananami. W ogóle zobaczymy, czy one są jeszcze, jak to się mówi, na chodzie. Łe, no patrzcie, to one są bomba. Kurczę, one się w ogóle nie nadają na te ciastka. To jeszcze spokojnie można by je normalnie prawie oblecieć. No raczej. No ale jak to mówią, słowo się rzekło. Nie pamiętam, co się stało dalej. Po słowie, nie wiem, ciało mi się stało, czy co tam było? Nieważne. Nieważne, na mszy tych bananów nie rzucimy. Na mszę. Powiem wam, że dosyć dużo tego wyszło. Ale miałem właśnie z tej aplikacji tych bananów trochę. Chyba z 2 tygodnie temu, czy 3, to miałem naprawdę takie piękne jak ze sklepu. No a teraz widzicie, no takie jakie są, nie?
Ale jak to mówią, nie ma co narzekać totalnie. Trzeba teraz to zmiksować. Mam nadzieję, że jest coś z tego wyjdzie. Ale wiecie co, muszę to zmiksować dosyć... Kurczę, trochę wam powiem, no jest lekki w chacie Saigon tutaj w kuchni. No ale wiadomo, od razu widać, że się coś działa, nie? Coś się robi. No jest lekki bajzel, nie powiem, że go nie ma. Włączamy termomiksik. Tylko właśnie teraz muszę tak to przemiksować. Niezbyt mocno, bo powiem wam, że wczoraj robiłem te takie ciasteczka. Dobra, naszykujemy sobie już patelkę, proszę państwa, bo to trzeba działać konkretnie. Tu wczorajsze w ogóle te moje łupy możecie sobie obczaić. Dobra, już się chyba tam odpaliło. Nic ode mnie nie chcą tutaj, no to odpalamy. Właśnie tak wezmę delikatnie, bo nie chcę z takiej, wiecie. O, ja bym chyba to tak zostawił. Zaraz jeszcze obczaję tą konsystencję. Bo wczoraj jak zrobiłem to, kurczę, mi takie... Nie no, też to takie, wiecie, wyszło. Ale w smaku jest zaskakująco bananowe. Nie wiem, czy się spodziewaliście. No ja raczej się spodziewałem, a tu patrzcie. Możecie się tylko smakiem jak gdyby obejść. Bo banankami się podzieliłem z moją sąsiadką, a ona w prezencie, proszę Państwa, upiekła taki chlebek bananowy. Naprawdę jest zacny. I powiem Wam, jak macie sąsiadkę, która dobrze piecze, to warto się z nią dzielić, bo wtedy coś fajnego Wam da z powrotem, nie? A jak macie sąsiadkę, która, wiecie, no nie do końca dobrze tam sobie pikci, to nie ma sensu się dzielić, absolutnie. Strata energii. Oczywiście żartuję, bo z każdym trzeba się dzielić. Dobra, już tu lecę, patrzcie, z patelnią. Muszę sobie lepszy ten stojak kupić, ale na razie z hajsem, no to jest, widzicie, kiepsko. Ale za to to powinni mi płacić, że ja to reklamuję. Patrzcie, jakie to jest zarąbiste. Nie jak kiedyś jakąś tam było trzeba szmatą, coś tam, coś tam, coś tam, nie? Kurczę, nie wiem, czy to przelać do jakiejś miski. No cholera, wypadałoby, ale w sumie no ubrudzę znowu miskę.
Powiem wam, że ja jestem sprytny, powinienem sobie tak poradzić. Chochelka i ta. I nie będziemy musieli brudzić tyle garów, no bo to w kuchni to wiecie, to jest najgorsze. Robicie jedną rzecz, a zaraz cały zlew zawalony, nie? I nigdy się nie wie, jak to się wydarzyło. U mnie to jest normalnie cały czas. Robię jedną rzecz, jakiś obiad i cały w ogóle zlew jest zawalony. Nie wiem, jak to się dzieje, ale zaraz placki wpadają. No to takie, wiecie, późne śniadanie, bo jest tam chyba w pół do pierwszej. No zdecydowanie to powinienem do czegoś przelać. Ale tutaj się chyba właśnie odzywa moje lenistwo. Trzeba kapkę tak wody dać. Zawsze tak daję kapkę, bo nie wiem, czy ten. Czy już jest, wiecie, nie? Ale powiem wam, nie wiem, mam wrażenie, że to się tak fajnie napowietrzyło. Ale zmiksowało się zdecydowanie lepiej niż wczoraj, bo wczoraj to na mega miazgę z tego zrobiłem. No już to takie, wiecie, prawie kompot wyszedł z tego. No coś z tego będzie, dobra. Bo to wiecie, sztuka, żeby mi wyszły takie, kurde, placuszki, a nie jakiś taki naleśnik. Kurczę, mam nadzieję, że się one, wiecie, tu nie złączą. O! No, nie podoba mi się to. Kurde mać. Kurczę mać, no patrzcie, co tu się dzieje. Ach. Chyba jest to ciasto za bardzo wodniste jeszcze. Nie wiem, czy za dużo jajka, czy za mało mąki. No, teraz to się można zastanawiać. Ogólnie i tak na końcu się liczy efekt smakowy, jak to się mówi. Taką mamy fajną tegesiarę. To się chyba, wiecie, nie nagrzało konkretnie. Chyba trzeba dać temu troszeczkę, jak to się mówi, odpocząć. Dobra, ja muszę tu szafkę ogarnąć. Jezu. No, smaży się elegancja, elegancja Francja. Ale patrzcie, o, pokażę wam się, pochwalę z tymi, co ostatnio znalazłem na śmietniku. Oczywiście umyłem je, żeby nie było tam gadki, nie, że to nie umyte. Patrzcie na cukier, jaki fajny taki pojemnik, ale to jest taki z tych takich jak gdyby luksusowych, to się mówi. O, to nie jest jakaś taka, wiecie, ikejowska tandeta.
Na ulicy to chyba tylko ja mam takie. Jeszcze wam pokażę, jeszcze jeden. A tu jest taki na herbatkę. No herbata taka, wiecie, no tańsza, tańsza. Nie będę tam mówił, że jest jakaś tam indyjska. Ale najgorzej, bo był ten, nie wiem czy pamiętacie z tego filmu, był trzeci pojemnik do kawy i nie było zakrywki, no. I to jest po prostu nieporozumienie. Może ktoś ma takie pojemniki luksusowe, albo nie. Najlepiej jakby ktoś miał, zostało mu, nie wiem, ukradli mu te pojemniki, a zostały te pokrywki. To ja jestem chętny na jedną, jakby co. Namiary znacie, nie? Dobra, obracamy tu, bo tu już się, powiem wam, że zaczyna trochę podpalać. No jak to? No. Powiem wam, no, nie jest źle. Trochę to wygląda jakby jasne placki ziemniaczane. Nie, no fajne, fajne. Konsystencja całkiem spoko. Bardzo mnie się to podoba. No wiadomo, nie ma co ich tam spiec na maksa, nie? O, a ja wam pokażę od razu, jak się to uzupełnia fajnie. To jest, no to jest taka prosta sprawa. Nie wiem, nie widzicie, muszę tutaj postawić. Kurczę, ciasno coś w tej kuchni. No ale trzeba sobie jakoś radzić, nie? O, i patrzcie, i wlewacie zwykły olej. Przy tej czynności tak sugeruję, żeby się tak, wiecie, skupić, nie stresować. O, i już mamy, patrzcie, jaki elegancik. Tam z tym olejem to też nie ma co przesadzać, nie? Bo to każdy na tej diecie jest jednak. Kurczę, chyba ogień mam za wysoko. No i co? Mi się wydaje, patrzcie, że takie leciaki już mogą być. Co myślicie? Są całkiem spoko. Jak macie ochotę, to wbijajcie w przeciągu tam, wiecie, do 5 minut to poczęstuję, bo później to już, no nie ręczę, nie będzie, nie będzie. Ludzie się zlecą z ulicy po prostu i zejdzie. A kto nie zje, to nie wiem, resztę jak gdybym nie zjadł, to kotom rzucę. Ale to już jest taki czarny scenariusz, podejrzewam, że... Kurczę, zaczęło się coś tu ostro. Powiem wam, dymić. No, ale ta strona, zobaczcie, coś się tam łączy, tu jest coś nie halo. Ale zdecydowanie nie polecam brudzić miski, bo wiecie, ja sobie spokojnie z Thermomixu ogarniam. No i to nie ma sensu. Dobra, ogólnie nie będę was tam trzymał, żebyście czekali do końca. Ale patrzcie tutaj, jaki jest temat. Tutaj taka owocówka, truskawkówka wjeżdża. No i patrzcie, jak to wygląda. One tak wyglądają, wiecie co, w kamerze blado, ale one są takie prawie złocisto piękne.
No szkoda, że nie możecie spróbować, nie? No ale ja mogę, jak to się mówi. I skosztuję. Zaproszenie były, no zobaczymy, jak to tutaj wewnątrz wygląda. Patrzcie tutaj, jak to klarownie. Ja powiem wam, że Madzia nawet by była chyba z nich dumna. No ja powiem wam, że z tym zapraszaniem was to jakby odwołuję, no bo one są za dobre. Innym razem. Dobra, trzymajcie się. Polecam. Przepis oczywiście będzie, nie? No, hej.